Jestem w pięknym Brookhaven! Zobaczcie, słońce świeci, mamy 30 stopni, fontana taka piękna, pojadę do przyjaciół, zobaczymy, co oni robią. Brookhaven jest takie piękne i Roblox. Weźmy sobie na przykład motor. Okej, mam motor fajny, czerwony, bo wsiadłem, dobra, działa. Weźmy sobie prędkość, ustawmy 70, żeby szybko jechać. I jedziemy, rura, widzowie, robimy wyścig. Kto będzie szybszy? Czy ty klikający łapeczkę w górę, czy ja jadący motorem prosto do moich przyjaciół? O, tam mają domy naprzeciwko. Dobra, no zobaczymy, czy klikniecie łapeczkę w górę za 3, 2, 1, teraz! Jedziemy szybko, dawaj rura! Stefan, jedź tym motorem, jadę! I uwaga, skręcamy, jestem! Siema, wow, ile tu jest domów? Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, tam jeszcze w oddali są kolejne. Na razie, siemanko, cześć, o tu jest jakaś Nati, cześć Nati, siema! Wow, jak ładnie wyglądasz, jak w domu ma pięknie, zobaczcie, mogę wejść? Halo? O, mogę wejść. Ej, co jest? Rozwaliła mnie! Ej, wywaliła mnie z domu, Co? Padłem! Co się stało? Ej, jaką mam twarz? Moja twarz się zmieniła! Jestem straszniejszy? Ale dlaczego? Ej, jak padłem, to normalnie się zmieniło na straszny jestem, ty. O co chodzi? Dobra, czekajcie, ja szybko podbiegnę. To jakaś dziewczyna jedzie. Ej, co się stało? Ona też ma jakąś... Co jest, jak strasznie się zrobiło? I ona też strasznie wygląda, ma jakieś kości. O co tu chodzi? Od padnięcia? Że jak padłem, to w Brookhaven staje się straszniejsze? Mamy księżyc, ta dziewczyna jest... Ej, gdzie ona jest? Ej, gdzie jest ona? A, dobra, uciekam, nie ma tej dziewczyny, znikła tak jak duch normalnie. Dobra, biegnę, ej, biegnę do Pati i Sebka, bo tutaj też są moi przyjaciele, mieszkam na Brookhaven. Nie wiem, co się stało dziwnego, tej dziewczyny nagle nie ma, zniknęła. Czajcie w sekundę, dobra, no to wiecie co, podbiegnę. O, tu jest Alek, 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 słuchaj, Alek, ja padłem i coś się stało złe.
No siema.
Co jest grane, jesteś straszny! Ej, co się stało?
Nie no, aż tak straszny nie jestem jeszcze.
Ale jesteś mega straszny, ja tak samo, mam twarze się nie zmieniły.
Ale to ty jesteś straszny, no, taki zębiska.
Nie, ty jesteś straszny, nie, ja nie jestem straszny, ty jesteś straszny. Ej, co jest grane? Roblox się zmienił, jak padłem, to zrobiło się bardziej strasznie. Dobra, i ten dom się pali na czerwono, jestem zbanowany, dobra, bo odejdę sobie do innego. A wy, widzowie, możecie szybko wejść na mój sklep, słuchajcie, różne poduszki się pojawiły, nowe i bluzy, koszulki na moim sklepie smileslow.pl. Mam też naklejki, plecaki i kubki. Pierwsza w opisie do każdego zamówienia dołączam swoje zdjęcie z autografem w moim sklepie smileslow.pl, pierwsza w opisie. Dobra, a ja idę teraz może do tutaj, Pati mieszka, moja dziewczyna Pati. Cześć Pati, to jesteś ty? Nie, to nie jesteś ty. Czekaj, wejdę do środka. O, jest! Cześć Pati, siemanko, Pati, jestem. Ej, co się stało?
O, cześć SmileSlow.
Ej, tu są kości trupy! Patrycja, wszystko w porządku?
Siema.
Jak ty wyglądasz?
Tak, wszystko w porządku.
O nie, ej, dobra, to jest mega strasznie. Czemu Roblox staje się taki straszny?
No wiesz, nie wiem.
Mega straszny.
A czemu ty tutaj w ogóle wszedłeś sobie tak po prostu? Do widzenia.
Nie mogę wejść, ej, rozwaliła mnie! O nie, tylko nie to! Nie, padłem! O nie, co teraz się stało? Jak padłem w Roblox, to i jeszcze... Zrobiła się mgła? Jest jeszcze bardziej straszniej! O nie, do kolejnego padnięcia. Co ja mam? Moja koszulka się zmieniła, o nie! Co? O, jakieś oczy straszne i zęby. Co to jest? Ja się pytam!
Jeszcze bardziej straszniejszy jestem. Przecież jak ja wyglądam, bardzo creepy. Dobra, idę do moich przyjaciół. Co się teraz z nimi stało? Właśnie jak oni wyglądają. Ej, no tak creepy, normalnie na strasznie Brookhaven dawno nie było. Ja zawsze grałem, jak było słońce, było pogodnie, a teraz słońca nie ma, jest wszystko czarne, ale jak to możliwe? Takiego czegoś się wcześniej nie widziałem. Dobra, biegnę do przyjaciół, a oni są tutaj, stoi ktoś na środku. Jak ty, dziewczyno, wyglądasz? Co jest?
To jestem ja!
A! Ona ma sikierkę! Ej, weź zostaw mnie z tą sikierką! A! O nie, sikierką mnie ściga, wy jesteście jakieś niepoważne, co jest?
To jestem ja! Padaj, padaj!
Ale wy jesteście mega creepy, nie, nie rozwalajcie mnie!
Zaraz, zaraz zobaczysz, złapię cię.
O, szybko uciekam! Gdzie mogę uciec? Szybko do jakiegoś domu, co jest?
Na niego!
Ona ma jakieś kościotrupy, tam ma koniec, co to są za kościotrupy? Ja się pytam! A! W nogi, nie, nie, to jest zbyt creepy, zbyt straszne, dobra, biegnę do tego, o, tu jest Sebek.
Łapać go!
Chodź tu.
Sebek? Co jest, co się z tobą stało, bracie?
To jestem ja, złapię cię.
Ej, to jestem ja, bracie, chodź, chodź, szybciej, chodź, schowamy się przed nimi, schowamy się w twoim domku.
O, wyjazd z mojego domu, ale to już.
Tutaj, ej, czemu mam wyjazd? Ej, nie strzelaj we mnie, nie będziesz mi chyba strzelał, nie róbcie mi tego, czemu zwaliliście?
A masz.
Ej, ona by we mnie strzela! Ała, ała, dostaję, dostaję, nie, nie, szybko, szybko do góry
Padaj!
Padniesz, rozwalę cię, chodź tu, wyjazd!
uciekam. Ej, oni we mnie strzela, no weźcie, no! Oni od każdego padnięcia Roblox jakby mega mocno się robi straszny.
Z mojej chaty, Asio!
A czekajcie, wejdę tutaj, jest bardzo strasznie, mogę wejść po drabinie?
Trafię cię, strzelę cię!
Nie, nie mogę wejść. A, strzelaj we mnie, ej, zostaw mnie, no nie strzelaj we mnie, ten dom w ogóle jest niezbudowany do końca. Czemu tu jest, czemu tu nie ma ściany, ja się pytam.
Jestem w trakcie budowy, wyjazd!
Aj, wow, strzela we mnie. Jeszcze w trakcie budowy jest z tym domem. Czy ja mogę tu wyjść? Mogę? Nie mogę wyjść z tego domu, co jest grane? Czemu tu nie można wyjść? To jest zablokowane wszędzie?
Asio!
Czy ja tu muszę skoczę? Nie, to jest zablokowane, przecież tu nie ma okna, czemu tu nie mogę wyskoczyć?
<laughs> Zostałeś uwięziony!
Ej, jak tu nie ma okna, czemu nie mogę wyskoczyć XD?
Tylko tamtędy.
Dobra, idzie, nie, szybko wynocha, dobra, tędy idę. Dobra, wezmę szybko, wejdę do auta, dobra, schowam się w aucie, okej, jestem w aucie. Tu mnie nikt nie zobaczy, dobra. Ej, auto się zmieniło. Co? Nawet to auto się zmienia?
To jest straszny samochód.
Ej, jak to auto? Nawet to auto się zmienia, no serio? Ja myślałem, że auta się nie zmieniają, ale też się zmieniają.
Wynocha.
Ej, gdzie teraz jedziemy? O, może byśmy...
Zabierzmy go do szpitala.
Nie, nie, tylko nie szpital! O.
Do creepy szpitala.
Tak jest, wieziemy!
A, te dziewczyny mnie zabierają gdzieś, patrzcie, jak to creepy wygląda. Ej, te dziewczyny mi chcą coś chyba zrobić. Najlepiej to wy nie wyglądacie za dobrze. Jak ta ma twarz w ogóle?
Jedziemy zobaczyć do innych, jak oni tam wyglądają.
Ej, dobra. Ciekawe, gdzie teraz mnie zawiozą i co się ze mną stanie. Patrzcie, jadę teraz, dziewczyny kierują, tylko że są straszne. Dobra, uwaga, jedziemy do góry. Czekaj, gdzie one mnie tutaj zawożą? Po lewej, gdzie my jedziemy? Do kościoła? Co? Tutaj nie. Ej, co jest?
Tutaj, wysiadaj.
Tu musimy wysiąść? Dobra, i gdzie teraz?
Tak, tutaj.
Ej, weźcie tą sikierę, odłóżcie, weźcie tą sikierę. <laughs> Ona cały czas sikierę trzyma. Weźcie, ona nawala między sikierę.
Na policję z nim.
Co, na policję? Ej, nie, no weź. A tam jest helikopter, może bym uciekł. Tak, to będzie świetny pomysł. Ucieknę helikopterem. Dobra, szybko, szybko, szybko zwiewam z tego strasznego Brookhavenu.
Łapać go,
Nie, nie złapiecie mnie, nie złapiecie mnie, wy niedobrzy.
Łapać!
Złapiemy go!
Co jest, jak ona wygląda?
Szybko, szybko, padaj od tej siekiery, padaj, zaraz cię dopadnę!
Nie, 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 nie. Wejdę, wejdę szybko, wiecie co? I odlecę helikopterem z tego miasta. To jest 300 IQ plan, oni mnie ścigają. Ten wywalił się w ogóle motorem. Szybko, wejdę do helikopteru. A!
Znajdę cię! Chodź
Gdzie
Zaraz skaczę, skaczę,
tutaj!
on jest?
skaczę, skaczę. Dobra, ścigają mnie, ale ja to przeskoczę, daję radę.
Na niego!
Helikopter, uciekam w nogi! Dobra, szybko
Chodź
Za nim, za
lec do góry,
tutaj!
nim!
leć, leć, leć do góry, odlatuję! <laughs> Odlatuję od nich, patrzcie, zwiewam stąd, nara!
Łapać helikopter!
Nara, jadę! Oj, żeby tylko się nie wywalił. O nie, co się dzieje? Lecim do góry, lecim, Stefan, do góry, nara!
Łapać go!
Odlatuję, ha, nie dopadniecie mnie, słyszycie? Odlatuję z tego Brookhavenu strasznego.
Strzelać, strzelać!
<laughs> O nie, jeszcze oni strzelają we mnie!
Strzelać do niego!
Ej, oni we mnie strzelają! O nie, prędkość, przyspieszam prędkość. Szybciej, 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 szybciej. Patrzcie, jak przyspieszyłem. Wow, mam 80 na godzinę! Wyleciałem z Brookhavenu, co się dzieje? Ej, nie widzę nic. <laughs> Wszędzie jest biało. Ej, gdzie mam lecieć? <laughs> Nie widzę, w którą stronę mam lecieć, halo! <laughs> A, bo się jeszcze rozbije, nie widzę gdzie. Ej, co jest samolot? Samolot leci ten, do góry nogami. O nie, spadam, wypadłem z samolotu, bum, co się dzieje ze mną? Ała, ała, ała. O nie, tylko nie to, ja padłem. I teraz jeszcze Brookhaven bardziej się stało straszne. Zaczął padać deszcz. Jaką ja mam koszulkę i spodnie, zmieniły mi się spodnie i koszulka. I ja mam na koszulce twarz jakiegoś chłopa. Ej, jaka twarz!
Tu jest, tu jest!
Moja twarz jest zbugowana, ona się rusza! Ta twarz się rusza straszna! Ej, dobra, jest mega bardzo strasznie. Przyjaciele, zostawcie mnie, jak ty wyglądasz!
To my! Ha, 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 ha.
Jak ty wyglądasz? Ona ma w ogóle coś na tym! Na plecach ty masz coś, ta siekiera.
To jestem ja, to jest mój przyjaciel!
Nie nawalajcie we mnie! Nie nawalajcie! Ała, ała, dostaję! Oni mnie siekierą nawalają!
Dawajcie w niego mocno!
Dostał!
Nie, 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 nie! Nie bądźcie tacy straszni, poważnie! O nie, oni są mega... A co z tobą się stało? Ten jakie ma oczy w ogóle coś na czerwonego, dobra, musimy się schować. Jest to jakiś bunkier? Może zejdziemy na dół, czekaj, może...
Jedziemy autem za nim.
Metrem odjadę, ty, tu jest metro, czekaj, czekaj, może tutaj się schowam. Ej, mam pomysł, tu mnie nikt nie znajdzie, tu jest jakaś kryjówka, patrz, patrz, wszedłem i patrz, patrzcie, jestem w kryjówce. Dobra, ej, 300 IQ, tu będę się skrywał przed nimi.
Gdzie on jest?
Dobra, patrz, patrz, nie widzą.
On jest tam na dole, widzę go!
Nie widzą mnie, nie widzicie mnie, jak mnie widzicie, niemożliwe, patrzcie, nie mogą wejść. Ej, skryłem się.
Bo ja jestem u góry, zobacz, u góry!
Bo to jest sekret w Brookhaven, że można wejść pod fontannę. Patrzcie, jestem pod fontanną. <laughs> Jestem pod fontanną, uciekłem od nich, patrzcie, jestem pod, widzicie?
Łapać go, łapać!
A i teraz co ciekawe, jak one wejdą, no. Jak mi się w ogóle twarz rusza. Ej, widzicie tą twarz? Ona mi się normalnie rusza, ale pierwszy raz widzę, żeby twarz się rusza. Jak tu weszła ona? Aaaa! Jak ona tu weszła? O nie, zombiak mi nawala siekiery!
A mam cię!
O nie, jak to możliwe?
O masz, dorwaliśmy cię!
Szybko, szybko, nie! Wszyscy weszli pod tym, jak to? On jeszcze strzela we mnie, siekierą mnie, dobra.
Padaj, padaj! Puf, puf, puf!
Nie, dostaję, mega, może wyjdę.
Padaj, padaj, padaj!
Ej, jak stąd teraz wyjść, halo? O nie, zaraz nie wiem z tego, jak wyjść. <laughs> O nie, ej, czemu nie mam?
Padaj!
Nie, jak padnę, to zrobię się bardziej straszny. Lepiej tego może nie róbmy, co? Ej, nie...
Padaj, padaj, patrz, atakować go!
Nie, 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 nie róbcie! Moi przyjaciele zwariowali, chcą mnie rozwalić, a jak ja, wiecie, zostanę rozwalony, to ja wtedy mogę paść i będzie taki problem, że stanie się Roblox straszniejszy. Dobra, wiecie co? Odjadę.
Jesteśmy mega straszni już.
Pociągiem jadę. Jedź pociągiem, rura, rura, pociągiem jedziemy.
Tak jest. Jedziemy z tobą.
Dobra, uwaga, czarny ekran mam. O, co zaraz się stanie? Pojechałem dziś metrem pociągiem, dobra, jadę, patrzcie, jak jedziemy szybko. Jak pociąg nas zasuwa. Dobra, uwaga, ciekawe, dokąd dojechaliśmy. Nie, pociąg dalej jedzie. Dalej jedzie, jeszcze się nie zatrzymał. A tu jest światło, okej, oni zniknęli, nie widzę ich. Ha, dobra, pozbyłem się ich na chwilę. Ale dokąd my jedziemy pociągiem, ciekawe. Gdzieś teraz kliknąłem i jadę cały czas. Ej, jak daleko my jedziemy?
O nie, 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 to nie ta droga, to jeszcze nie jest skończona droga.
Co?
Powrotem.
O nie, nie, o nie.
To nie jest skończona droga? Ej, coś zaraz...
Hamuj.
O nie!
Zbaczamy z torów, zbaczamy z torów.
O nie, to jest jakiś jeszcze będzie... Ej, jak stąd wyjść w ogóle?
To jest ślepa uliczka.
Jak to jest zaułczka? Ślepa? Czekaj, mogę stąd wyjść? Nie, nie mogę.
Ślepa uliczka, ślepy zaułek.
Ej, dlaczego ten pociąg jedzie i się nie zatrzymuje? O nie, bo zaraz będę miał
Wow.
Wow!
wypadek! O, o.
Słyszycie to, jak to już trzęsie?
O nie, zaraz będę miał wypadek. To jest nieskończona z droga w ogóle. Ten pociąg jedzie, jedzie i dojechać nie możemy. Kolejny raz spadłem! Zrobiło się mega ciemno! Teraz wszędzie jest czarno dosłownie, a mój skin jeszcze bardziej zrobił się straszniejszy. Normalnie mi wyszła jakaś twarz, widzicie? Nos! A co ja mam z nogami? Nogi poplamione na czerwono.
Majstro, nie widzę cię, gdzie ty...
O, o.
<gasps> Jak ty wyglądasz?
O nie, nic mi nie róbcie, to jest zbyt straszne, to jeszcze straszniejsze!
Weź sobie latarkę.
O nie, jesteśmy jeszcze bardziej straszni. Dobra, Pati, wszyscy słuchajcie, musimy uważać. A ta dalej sikierowala, serio, weź zostaw tą sikierę! Czy da radę jakoś stąd uciec? Moje nogi są poplamione dosłownie, czerwone mam. Ale jak Brookhaven się zmieniło? Dlaczego jest tak czarno? Patrzcie, o, nic nie widzę, jak oddalam, to nic nie widać. Czarne Brookhaven. Ej, dobra.
Ja gdzieś utknąłem w
O, tu jesteś.
Jest mega creepy, jest mega creepy.
ciemności.
Naprawdę jest strasznie.
I powinniśmy... Alex, zrób reset charakter, albo nie wiem, czy to na ciebie działa, bo jak Alex zrobi reset, to jeszcze jego rozwali. Dobra.
Jak będzie jeszcze straszniej.
Jeszcze strasznie będzie. Ej, tu są jakieś osoby, patrzymy, idziemy i w ogóle widzimy te osoby, jak są. Ej, dobra, jedźmy jakimś autobusem, dawaj, dawaj, jedziemy autobusem, no.
Ja zrobiłam autobus, dawajcie, jedziemy.
Dawaj, dawaj, jedziemy, jedziemy, dawaj, dawaj, Pati, jedziemy autobusem. Weźmy się, schowajmy w jakimś domu. Musimy się schować przed tą strasznością.
A to wiem gdzie, wiem gdzie, wiem gdzie.
No, żebyśmy uważali, tylko na groby nie jedź.
No jedziemy, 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 jedziemy.
<laughs> Dobra, gdzieś jedziemy, Patrycja wie
Ty, dy, dy, dy.
Ej, czekajcie na mnie, to ja, czekajcie na mnie.
gdzie? Dobra. <laughs> Czekaj.
To już trudno, autobus odjechał, proszę jechać za mną.
<laughs> Jedź prosto, Alek, jedź prosto, może dojedziesz.
Ej, jak tu ciemno.
Ej, my nawet nie widzimy, gdzie jedziemy, bo to jest tak ciemno po prostu. Ja.
Ej, serio ciemno, ja nie widzę, gdzie jadę.
Ten jakie ma czerwone plamy! Co ma na ustach w ogóle? A ta jaką ma?
Ej, gdzie my to jeszcze, gdzie jesteśmy?
Ej, buzie, jakie zęby ona ma!
Ej, gdzieś wjechałam. Ej, co jest?
O, dobra, to jest creepy. Gdzie my wjeżdżamy w ogóle?
Nie wiem.
Gdzieś my wjeżdżamy, nie wiadomo gdzie. Ej, gdzie my teraz dojedziemy?
Co tu jest?
Jest jakaś wyjścia, żeby stąd odjechać, czy coś?
Ej, gdzieś.
Czekaj, może z tej strony? Ej, tutaj może?
Ej, gdzie my jesteśmy?
Dobra.
Tutaj wysiadajcie!
Tutaj, tutaj. Chodźcie, chodźcie, idziemy, idziemy, idziemy. O nie, to straszny jakiś...
Tutaj chodź.
O, nie, ten sam domek jak jest sam tylko.
A nikogo nie ma? To jest jakiś creepy domek.
Ej, w ogóle weź, ja ci coś powiem.
Co powiesz mi?
Weź tutaj, chodź tutaj.
Gdzie mam iść? Czekaj, gdzie?
Tutaj jesteś, ja jestem tutaj.
Czekaj, nie widzę cię, jest wszędzie czarno.
To jestem ja, w środku jestem, no ja, jak nie poznajesz moich włosów? Tu jestem.
Gdzie jesteś w środku? Tutaj jesteś?
Ja trzymam latarkę, Chodź za mną.
A dobra, widzę, nie, chyba... Nie, nie widzę ciebie, nie widzę ciebie, nie wiem, gdzie jesteś.
Trzymam latarkę!
A dobra, widzę, no i teraz gdzie?
Chodź tutaj. I stań tutaj i spójrz do tej szafy, tu jest jakiś list.
Dobra, idę. Okej, staję.
Widzisz to?
I co? Gdzie jest list? Ej, faktycznie jest jakiś list.
No. I weź go przeczytaj widzom.
Hello Agency, to twój koniec, wyłączaj Roblox. O nie, o nie, o nie!
<gasps>
O nie! Wyłączaj Roblox, widzowie, smileslow.pl, mój sklep, możecie wejść, a Roblox się kończy! Aaaa!